Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogu, w którym poświęcimy naszą uwagę ciągnikom marki McCormick, dokładnie nowej generacji ciągników serii X sześć kropka cztery P sześć Drive w normie emisji spalin Stage pięć. Serdecznie zapraszam na krótkie omówienie i porównanie tych ciągników ze starą generacją, której, jak wiecie, w posiadaniu jestem. Jedziemy z tematem. Nowa seria składa się z trzech ciągników, modele X sześć kropka czterysta trzynaście, czterysta czternaście i czterysta piętnaście o trzech nowych mocach maksymalnych: sto trzydzieści pięć, sto czterdzieści pięć i sto pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. W poprzedniej serii X sześć kropka cztery Power Plus mieliśmy do wyboru moce sto dwadzieścia jeden, sto trzydzieści trzy i sto czterdzieści koni mechanicznych, modele X sześć czterysta dwadzieścia, X sześć czterysta trzydzieści i X sześć kropka czterysta czterdzieści, którego mam w swoim posiadaniu. Będziecie tutaj, e, mieli okazję właśnie popodziwiać parę ujęć, e, z tym ciągnikiem, e, na tym filmie właśnie. Tak sobie tutaj to właśnie będzie leciało, więc zobaczycie, jak, e, stara generacja tego ciągnika wygląda, ale przejdźmy może do rzeczy. Co tak naprawdę zmieniło się w tych traktorach? A otóż, moi drodzy, zmieniło się to, że mamy, e, w tych ciągnikach większy rozstaw osi o dwa centymetry od poprzednika. W poprzedniku było dwa metry pięćdziesiąt cztery centymetry, w nowej generacji mamy dwa metry pięćdziesiąt sześć centymetrów rozstaw osi. E, Silnik nie uległ zmianie, cały czas mamy Fiat Powertrain o mocy, e, tak jak wspominałem, od stu trzydziestu pięciu do stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, cztero i pół litrowy, szesnastozaworowy, e, turbo doładowany. Sprawdzona jednostka, która pracuje, e, w ciągnikach Claas Arion czterysta, New Hollandach, e, T pięć, e, New Hollandach T sześć, e, czterocylindrowych czy Case'ach i Steyrach. Także to są, e, silniki, które są dość popularne na, e, rynku ciągników rolniczych.
Co by tutaj jeszcze ważnego wspomnieć, zmieniła się skrzynia. W moim ciągniku jest skrzynia XtraShift czterdzieści osiem na szesnaście, jest to najbogatsza skrzynia Power Shift, oferująca czterdzieści osiem biegów do przodu i szesnaście do tyłu. W nowej generacji mamy skrzynię P sześć Drive, ale to nie jest taka P sześć Drive jak w ciągnikach X siedem S W B czy L W B, czy, czyli tam mamy trzydzieści biegów do przodu, piętnaście do tyłu w standardzie, pięćdziesiąt cztery biegi do przodu, dwadzieścia siedem do tyłu z biegiem pełzających. W tych mamy całkowicie nową skrzynię, dwadzieścia cztery biegi do przodu i dwadzieścia cztery biegi do tyłu w standardzie, sześć biegów głównych, cztery zakresy. I jeżeli chcemy zastosować biegi pełzające, to mamy wówczas w tym ciągniku czterdzieści biegów do przodu i czterdzieści biegów do tyłu. Taka zmiana w przypadku skrzyni biegów. Jeżeli zmieniła się skrzynia biegów, tylny most, cała ta transmisja, no to mamy również zmieniony udźwig podnośnika. W moim ciągniku starej generacji jest sześć tysięcy kilogramów. Dwa siłowniki wspomagające samoczyszczące zostały zastosowane w tej generacji. W nowej jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale już wiemy, jaki będzie udźwig. siedem tysięcy dwieście kilogramów, czyli mamy kolejny wzrost. Wzrósł nam rozstaw osi i wzrasta także udźwig podnośnika w tym traktorze, co zapewne idzie w parze z wagą tego ciągnika. Wydatek hydrauliki. W moim ciągniku sto dziesięć litrów, w przypadku nowej generacji mamy sto dwadzieścia trzy litry, load sensing. No i zapewne trzydzieści dwa litry na układ kierowniczy, co nam da sto pięćdziesiąt pięć litrów. Akurat o układzie kierowniczym nic nie wspomniano, ale zapewne tak będzie, bo w McCormickach zawsze tak jest, że są dwie pompy, jedna do układu kierowniczego i jedna do układu hydraulicznego zewnętrznego, w którym tym razem będziemy mieli do wyboru siedem sekcji hydrauliki maksymalnie. Czyli pewnie jest tak, jak było dotychczas, pięć, pięć sekcji z tyłu i dwie po środku ciągnika do obsługi przedniego tuza lub ładowacza czołowego jednej sekcji hydrauliki z przodu. Wałek odbioru mocy będzie z przodu oczywiście w opcji. Tuz przedni, dwa źródła podają różnie dwa i pół tysiąca kilogramów lub trzy tysiące dwieście kilogramów. Takie będą parametry przedniego tuzu. I co by tu jeszcze Wam powiedzieć, drodzy Państwo? Zmieniają się w tym traktorze również opony. Dotychczas maksymalnie szerokie, jakie mogliśmy zastosować w McCormicku X sześć kropka cztery, to były sześćset na sześćdziesiąt pięć trzydzieści cztery cale. Bardzo małe opony. Takie jak w John Deere'ach pięć R maksymalnie są stosowane. A teraz W nowej generacji będą opony sześćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt trzydzieści osiem cali. O jedenaście centymetrów w przypadku podstawowych, takich jak u mnie w traktorze, czyli pięćset czterdzieści sześćdziesiąt pięć na trzydzieści osiem cali mamy wzrost. No i co za tym idzie, jeżeli mamy z tyłu sześćset pięćdziesiąt, to na niskim profilu sześćdziesiąt procent, to z przodu będziemy mieli opony pięćset dwadzieścia na sześćdziesiąt na dwadzieścia osiem cali. Kawał byka, kawał byka pociągowego, który idealnie sprawdzi się jako ciągnik roboczy w gospodarstwach trzydzieści do pięćdziesięciu hektarów. Także na, mam nadzieję, że takie gospodarstwa wezmą go pod uwagę. I co my tutaj jeszcze mamy w tym traktorze? Zmienia się dach kabiny. Dach kabiny się zmienia, będziemy mieli duży dach panoramiczny, gdzie będą zamontowane, tak jak w moim poprzedniku, osiem lamp, tym razem L E D, cztery lampy z przodu i cztery lampy z tyłu. Plus dodatkowe jeszcze cztery takie małe lampy typu jak na kabinie w Fendtach są montowane. I łącznie tych wszystkich lamp będziemy mogli mieć czternaście, czternaście lamp L E D w tym traktorze, więc całkiem w porządku to wygląda. No i co jeszcze będziemy mogli ujrzeć w tej nowej serii, to to, że będzie stosowane ISOBUS, telematyka, G P S. No i chyba temat nad, wyczerpałem na temat tego ciągnika. Chyba wszystko powiedziałem. Trzeba czekać do targów, na których zaprezentują te ciągniki. No i chyba to by było wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Tym razem stwierdziłem, że Wam się pokażę. Nie rozgadałem się przez piętnaście minut. Mam nadzieję też taką, że jeżeli wejdą te ciągniki do sprzedaży, to będę miał okazję taki ciągnik przetestować, że firma handlowa Agropol Zakrzewo dostanie taki ciągnik demonstracyjny, który będę mógł sobie porównać z moim. No wiadomo, nie wymienimy X sześć czterysta czterdzieści na nowy model, ale z chęcią bym zobaczył, jak oba te ciągniki sprawują się właśnie w tych sprzętach, które używamy tutaj w gospodarstwie, więc nie mogę się doczekać i liczę na to, że taki ciągnik pojawi się u mnie w gospodarstwie na jakieś testy.
No dobrze, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Życzę Wam miłego wieczoru czy miłego dnia, w zależności o jakiej porze oglądacie ten materiał. Pamiętajcie również o tym, aby zostawić łapkę w górę, napisać jakiś fajny komentarz. Ja odpowiadam zazwyczaj na wszystkie pytania, rozwiewam wszystkie wątpliwości. No i zasubskrybujcie mój kanał. Robię to przede wszystkim dla Was, żebyście mieli ciekawe materiały, dużo nowych informacji, tak jak w dzisiejszym materiale. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć!